LS Dębiec, no miny nieciekawe, <laughs> ale to też można powiedzieć kibicom, waszym dzieciom, nie wiem, wszystkim, że taka jest piłka, tak? Raz się wygrywa, raz przegrywa. I chciałem może zapytać tak przewrotnie, czy ta porażka więcej was nauczyła niż wiele waszych zwycięstw? Wiecie przynajmniej, no, że też trzeba się podnieść po takim meczu.
Zgadza się, no tak jak pan dobrze zauważył, no to był mecz, który po prostu obnażył nasze wszystkie takie bolączki i po prostu no, z tego meczu jak najwięcej wyciągnąć konsekwencji, po prostu no, jak najwięcej tych wszystkich, że tak powiem, nauczki.
Nauk piłkarskich.
Tak, tak, dokładnie. Co zrobiliśmy źle, no przeciwnik perfekcyjnie wykorzystał nasze wszystkie błędy, wchodziło im tak, jak to się mówią, mieli chyba dzisiaj dzień konia, bo po prostu kolega, który tu z 73 chyba numerem, no wszystko mu wychodzi.
Rekord pobił swój.
Wchodziło mu normalnie jak w masło, no pokazał prawie tak jak Lewandowski, że w 9 minut można 5 bramek strzelić, to on chyba dokładnie to samo zrobił, nie? I no faktycznie, no nie było mocnych na niego, nie?
No to jakie jest LSD jak się weźmie, jak jest napompowane, jak jest w gazie, jak jesteś na fali, jak potraficie, bo że grać potraficie, to przecież widziałem.
No, <laughs> gdybyśmy takie wszystko proste było tego, to odnosząc nawet do Ekstraklasy, nie? Chociażby Lech też nikt nie wiedział, co się stało z Lechem, że...
No to zapytam, wiecie czy nie wiecie? <laughs> Czy właśnie to analizujecie?
Znaczy, teraz analizujemy i cały czas koledzy jeszcze wymieniają, że tak powiem, dyskusje prowadzą, wymieniają wnioski, co było źle, z jakim powodem. Mamy jakieś już pierwsze przemyślenia, co nam nie wyszło przy tym meczu. Jeszcze każdy ma się, że tak powiem, zastanowić w domu, żeby sobie nas, tak jest, dokładnie, żeby sobie wziął, co było źle, na czym musimy pracować.
Zastanowić. Praca domowa.
Ja również jako tam, powiedzmy, to ostatnia instancja, ale również koledzy, którzy nie mogą dopuszczać do takiej sytuacji, gdzie bardzo często dzisiaj, że 2 na 1.
Zostawiają pana na minie, tak?
Dzisiaj zbyt wiele takich sytuacji było 2 na 1, gdzie po prostu no, perfekcyjnie zostały wykorzystywane do maksimum praktycznie, bo to dosłownie tego, no a jeszcze jak swojaka się strzela, no to już <laughs> dokładnie.
Taka kropka na d. LS jakby w swoim historycznym składzie, czy mocno przebudowany w ostatnich sezonach, czy się pozmieniało?
Pozmieniało się, pozmieniało, przyszły nowe twarze, jest parę starszych, powiedzmy, kolegów, którzy grali i grają no, przy różnych drużynach, ale no, mam nadzieję, że ta mieszanka takich tych starszych graczy plus te nowe twarze, które się pojawiły, da lepszy efekt po prostu na dalsze, że tak powiem, mecze, które tutaj będziemy rozgrywać.
Dzisiaj nie mieliście nikogo na zmianę, to tak często jest, czy raczej macie szeroki skład, jest z czego wybierać, czy wąski, ale właśnie na takie krótkie zmiany?
No dzisiaj wyjątkowo bardzo krótki skład, nie, troszeczkę nam właśnie też między innymi, to była jedna z przyczyn między innymi, że ta porażka była taka że tak powiem, w takich dotkliwych rozmiarach, ponieważ no, w drugiej połowie widać było, że starsi koledzy <laughs> opadli z sił i już później, można tak powiedzieć, piłkarsko rękawy były i osoby, które tutaj młodsze, widać bardzo dobrze wybiegane, że tak powiem, no objeżdżały <laughs> nas, mówiąc tak po piłkarsku.
Dotkliwa. Czyli sezon taki też, który ciężko was doświadcza, bo jesteście raczej w dolnej części tabeli niż w górnej, no ale jakieś tam punkty zgromadziliście, więc coś tam pozytywnego można dostrzec.
No jak najbardziej, no staramy się, że tak powiem, bawić się też. To nie tylko chodzi o to, że same...
No właśnie, dlatego się dziwiłem, że tak mało uśmiechu było na końcu <laughs> i zabawy.
Dokładnie tak. Być może to, że ten wynik po prostu zbyt wysoki później był, że to już to powietrze, to co pan też powiedział, że już tak kompletnie powietrze zeszło z nas i później już nie było tej radości, tak? Nie było tej zabawy, a też między innymi o to chodzi, no bo nie oszukujmy się, punkty punktami, okej, to zawsze ważne, zawsze się liczy, bo za to są powiedzmy jakieś nagrody, jakieś rzeczy, ale dokładnie.
No ale gracie o radość, swobodę, o prestiż też gracie.
I tego między innymi też uważam, że nam zabrakło, tej radości, tej zabawy, tak? No za bardzo też może to spięcie później, że tak powiem, że chęć pokazania, że kurczę, no gonimy wynik, jak coś nie wychodzi, no to chociaż pobawmy się tą grą, pokażmy, że też umiemy stworzyć jakąś fajną akcję, też umiemy po prostu zagrać, a nie tylko...
I zmęczyć się trochę, i pobiegać.
A dokładnie tak, żeby to też był ten efekt po prostu tego, a nie, no tak jak pan wspomniał fajnie, że głowy i po prostu osoby podłamane <laughs> wynikiem i tą całą tą sytuacją.
To zapytam na koniec, Dębiec, jakby trzymacie się Dębca, czy też rozszerzyliście swoją granicę geograficzną przynależności, czy różnie bywa już w tej chwili?
No w tej chwili chyba to już różnie bywa, to już nie jest do końca. No.
Wiadomo, że wszystko zaczęło się na Dębcu, to wiadomo, <laughs> natomiast świat przed wami otworem, tak?
Dokładnie. <laughs> Zgadza się, zgadza się. No zobaczymy, no staramy się, żeby te jak najwięcej osób chętnych, tak, bo wbrew pozorom, żeby było jak najwięcej osób chętnych do gry, bo o to właśnie chodzi. Co wbrew pozorom się okazuje, że wcale nie jest tak proste i tak łatwo, żeby tych...
I tak systematycznie.
Dokładnie.